Wiemy już oficjalnie, że Arkadiusz Milik nie pojedzie na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czy to najgorsza informacja po tym wygranym meczu z Ukrainą?
No tak po ludzku po prostu mi jest szkoda Arka, no bo, bo dobrze wiemy, jak dla każdego z nas to jest ważne i, i w takich okolicznościach, nie wiem, w pierwszej minucie po prostu uraz, którego pewnie wykluczy na kilka dobrych tygodni, e, no na pewno, na pewno po prostu po ludzku mi szkoda, no ale oczywiście również reprezentacja traci wartościowego zawodnika, który na pewno by na tym turnieju pomógł. E, przykre, przykre to jest, no ale, ale, ale my musimy patrzeć dalej w przyszłość i, i na pewno trzymamy za szybką, szybki powrót do zdrowia dla, dla Arka, a my myślimy o kolejnym meczu.
Ty byłeś wtedy na ławce rezerwowych. Jak ta sytuacja wyglądała z twojej perspektywy? Bo też piękne zachowanie Roberta Lewandowskiego i Wojtka Szczęsnego, którzy zeszli do szatni razem z Arkiem Milikiem. To chyba pokazuje, że rodzi się drużyna.
Ta, ta drużyna już myślę, że się narodziła jakiś czas temu. Oczywiście e, znamy Arka bardzo długo i, i wiemy, jakie kontuzje miał i, i kiedy widzieliśmy, że gdzieś tam to kolano, to też było taki nienaturalny ruch, gdzieś było widać, że ta noga się zblokowała. E, oczywiście ja nie jestem lekarzem, natomiast no myślę, że summa summarum można też patrzeć na tą sytuację tak, że dobrze, że nic poważniejszego się nie stało, no bo, bo jest ta, jest ta kontuzja, ale, ale mogło być gorzej, więc no trzymamy kciuki za, trzymamy kciuki za Arka i oczywiście drużyna go wspiera i, e, i damy z siebie wszystko.
Czy po tym meczu pojedziecie do Niemiec z większym optymizmem, z wiarą, że da się wyjść z tak ekstremalnie trudnej grupy?
My w to wierzyliśmy od początku, natomiast no oczywiście jeszcze mamy jeden mecz z Turcją. E, to są rywale, którzy są naprawdę nieźli. E, Ukraina również gra na tym turnieju, więc myślę, że dzisiaj, e, wiadomo, my troszeczkę w innym zestawieniu, oni pewnie też troszeczkę w innym zestawieniu, ale, ale myślę, że to był fajny mecz, dużo, dużo fajnych sytuacji stworzonych, fajne, fajnie to wyglądało, bardzo groźnie byliśmy ze stałych fragmentów gry i myślę, że e, to też jest gdzieś nasz duży atut, którego w takich meczach, jakie nas czeka, to, to na pewno to, to jest duża korzyść dla nas i, e, i, i fajnie byłoby też strzelić bramkę ze stałego fragmentu gry, bo mamy do tego warunki. E, A, a oczywiście, tak jak już wcześniej wspomniałem, my wierzyliśmy, wierzymy i będziemy wierzyć od, od pierwszego dnia, kiedy, kiedy dowiedzieliśmy, że dostaliśmy się na ten turniej i wierzymy, że mimo że grupa jest naprawdę ciężka, ale wierzymy w to, że można, można tam coś ugrać.
To wasza włoska grupa tutaj też coraz więcej znaczy w reprezentacji Polski. Świetny debiut Kacpra Urbańskiego, no i dzisiaj też Łukasz Skorupski, top w bramce.
Tak, no Łukasz ma, ma to do siebie, to co jak miałem kilka lat temu, że, że musi cierpliwie czekać na swoje szanse. Ja też kiedyś czekałem bardzo długo na to, żeby zagrać w tej reprezentacji. E, Łukasz jest europejski poziom, on już udowodnił wiele sezonów w Serie A na tym poziomie. E, Z meczu na mecz naprawdę widać, że, że jest to pewny punkt czy Bolonii, czy, czy, czy mimo pełnienia takiej ciężkiej funkcji drugiego bramkarza, e, drugiego bramkarza w reprezentacji, Łukasz, kiedy wchodzi, gra, nie zawodzi. Zawsze, czy ja pamiętam mecz z Holandią, e, zremisowanym w Holandii też obronił chyba rzut karny. E, zawsze Łukasz gdzieś, czy wygrany mecz z Ukrainą chyba, e, Na stadionie, na Stadionie Śląskim coś mi się kojarzy, też Łukasz tam bronił. Zawsze, zawsze fajnie mieć Łukasza z tyłu, bo, bo czuć, że to jest jakość i, i, e, i też jest bardzo cierpliwy w tym, co, w tym, co robi, więc duża, duża, duża pochwała dla niego.
Kacper, ten jego debiut?
Kacper jest tu bardzo zawodnik z dużym potencjałem. Myślę, że dla niego e, też, wiadomo, nie chcę powiedzieć, że dobrze się stało, że to tak szybko wszystko się zadziało, że nie miał czasu myśleć dwa trzy dni, że będzie grał w pierwszym składzie, tylko nie miał czasu nawet się dobrze rozgrać, wszedł i, i jakby nie czuł tej presji tego, tego, tego meczu, ten hymn na początku meczu, to mogłoby gdzieś tam mu delikatnie przeszkodzić, natomiast widać, że to jest zawodnik, który jest odporny fizycznie, e, psychicznie, który ma fajne warunki techniczne, który zagrał dobry sezon, pełen sezon, e, wiele meczów w, w, w Bolonii, więc myślę, że to tylko i wyłącznie fajna perspektywa, bardzo dobry zawodnik i e, liczymy na jego postępy, że, że będzie tej reprezentacji pomagał.
Bartek, a powiedz mi, czy wy wiecie już, kto poza Arkiem nie pojedzie na turniej?
Czekamy na informacje gdzieś z dodatkowych badań, bo, bo jeszcze takie są prowadzone, tego co zostało nam przekazane, musimy na to czekać, jeszcze nie znamy, jeszcze jest chyba dwadzieścia minut do oficjalnie czasu do zgłoszenia i, i myślę, że, że będziemy pierwsi, którzy się dowiemy, a, a, ale na razie jeszcze oficjalnie nic nie wiemy.
Czy wiecie, kto jedzie w drugą stronę? Czy ty wiesz, że jedziesz, czy...
Wiem, ale nie powiem.
Czyli jedziesz.
Nie, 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 nie potwierdzam, nie zaprzeczam, tak jak wspomniałem, myślę, że będzie czas na to, żeby to oficjalnie powiedzieć. E, czekamy na, na informację, oficjalna kadra będzie podana e, czy do opinii publicznej, czy, czy, czy po prostu gdzieś jakaś, jakaś informacja na pewno będzie.